Dzień dobry. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. To jest spotkanie z cyklu Czytajmy Razem. Widzicie na monitorach tekst, który podzielony jest na kolorowe sylaby. I tak jak zawsze domyślacie się, że wyraz, który jest jednokolorowy, to na pewno jest wyraz składający się tylko z jednej sylaby. Dwukolorowy to dwusylabowy wyraz, no a trzykolorowy, wiadomo, składa się z trzech sylab. Za chwileczkę przeczytamy sobie tradycyjnie, tak jak roboty, ten tekst, czyli będziemy czytać sylabami, a później dopiero w drugim czytaniu przeczytamy go płynnie, zastanawiając się, o czym jest ten tekst i oczywiście zwracając uwagę na wszystkie znaki. No to gotowi jesteśmy? Myślę, że tak. Zaczynamy. Antek miał bałagan. Biedna mama, biedny Antek i biedny pokój. Mama dała chłopcu miotłę i małą łopatkę. Ta miotła miała długi kij, a Antek był mały. Pomocna Ada podała mu malutką miotełkę. Antek i Ada pomogli mamie. Mama kocha te słodkie maluchy. A pokój, pokój piękny. O, jaki piękny pokój Antka. Moi drodzy, przeczytaliśmy sylabami, ale nie bardzo wiemy, czego ten tekst dotyczy. Musimy go zatem przeczytać jeszcze raz, zwróciwszy uwagę na wszystkie znaki, którymi zdania się kończą i oczywiście tam, gdzie będzie znak zapytania, tak jak chociażby w tym miejscu, musimy zapytać. Natomiast tam, gdzie jest wykrzyknik, musimy podnieść troszeczkę głos i przeczytać bardziej dobitnie. Zwróćcie uwagę, mamy również w dłuższych zdaniach przecinki, które pozwalają nam na złapanie oddechu. Jeżeli jesteśmy gotowi, zaczynamy czytanie. Antek miał bałagan. Biedna mama, biedny Antek i biedny pokój. Mama dała chłopcu miotłę i małą łopatkę. Ta miotła miała długi kij, a Antek był mały. Pomocna Ada podała mu malutką miotełkę. Antek i Ada pomogli mamie. Mama kocha te słodkie maluchy. Właściwie powinnam przeczytać: mama kocha te słodkie maluchy, a pokój? Pokój piękny. O, jaki piękny pokój Antka. Takie zdanie przeczytaliśmy na koniec. Moi drodzy, nasz tekst, jak widzimy, coraz więcej zawiera liter i coraz bardziej ten tekst jest dłuższy, coraz dłuższe teksty poznajemy i z coraz dłuższymi tekstami pracujemy. Bardzo dobrze, że tak się dzieje, ponieważ liter faktycznie znamy coraz więcej i coraz więcej nowych wyrazów potrafimy odczytać. Kochani, mamy wykrzykniki w naszym tekście, mamy znaki zapytania. Teraz sprawdzimy szybciutko, czy zrozumieliście, o czym był ten tekst. Kilka pytań. Kto miał bałagan? Pierwsze pytanie. Zastanówcie się i spróbujcie odpowiedzieć pełnym zdaniem. Kto miał bałagan? Oczywiście każdy zna odpowiedź. Antek miał bałagan. Teraz kolejne pytanie. Co mama dała chłopcu? Czy potraficie odpowiedzieć i na to pytanie? Co mama dała chłopcu? Mama dała chłopcu miotłę i małą łopatkę.
No właśnie, ale Antek miał pewien kłopot. Dlaczego nie potrafił posprzątać swojego pokoju? To trzeba się dobrze zastanowić nad tym pytaniem. Moi drodzy, odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ miotła, którą mama dała Antkowi, miała długi kij, a Antek był mały. Pewnie był za mały, żeby potrafić tą miotłą zamiatać. Nie potrafił po prostu zamiatać tą miotłą. Kto pomógł chłopcu? Chłopcu pomogła Ada. A w jaki sposób? Podała mu malutką miotełkę. No i oczywiście już wiemy, że Antek razem z Adą pomogli mamie, zapewne posprzątali pokój. No i oczywiście mama z tego powodu jest bardzo zadowolona i bardzo się cieszy. Pokój Antka teraz jest już piękny. Kochani, przed nami kolejne zadanie. Jak zawsze wiecie, kiedy mamy nowy tekst, nie tylko odpowiadamy na pytania związane z tym tekstem, ale również zajmujemy się różnymi bardzo ważnymi sprawami. Teraz wasze zadanie. Macie tutaj na podświetleniu tekst, ten, który czytaliśmy przed chwilą. Wasze zadanie: trzeba wyszukać wyrazy, tylko pojedyncze wyrazy, które odpowiedzą krótko na pytanie. Jaka była mama? Jaki był Antek? Jaka Ada? I tak dalej, i tak dalej. Czy jesteście gotowi odpowiedzieć mi na te pytania? Odpowiadamy tym razem nie całym zdaniem, a tylko pojedynczymi wyrazami. Uwaga, kto pierwszy znajdzie w tekście odpowiedź na pytanie jednym słowem, przypominam, jaka była mama? Szukamy, szukamy, szukamy. Ja już zauważyłam, mama była biedna, biedna mama. A więc mama była biedna, wiecie dlaczego? Bo martwiła się, że pokój Antka jest taki zabałaganiony. A jaki był Antek? Spróbujcie wyszukać wszystkie wyrazy, które pomogą nam tutaj odpowiedzieć na pytanie, jaki był Antek. Kochani, Antek, podobnie jak mama, też był biedny. I jeszcze jaki był Antek? Antek był mały. Antek był biedny i mały. Jaka była Ada? Szukamy w tekście. Czy wiemy coś na temat Ady? Króciutko, jednym wyrazem, jednym słowem. Jaka była Ada? Ada, kto znalazł, to już wie. Ada była pomocna. Tak, Ada była pomocna. A jaki był pokój? Słuchajcie, jaki był ten pokój? Pokój był podobnie jak mama, podobnie jak Antek. Pokój też był biedny. Ale na końcu naszego tekstu pokój już nie jest biedny, tylko jaki? Popatrzmy. Pokój jest piękny. I tutaj mamy nawet dwa razy, że pokój jest piękny. Czyli pokój był najpierw biedny, a potem stał się piękny. A jaki był kij? Pamiętacie, tam było coś o miotle, o kiju. Jaki był kij?
Kij szukamy w tekście, szukamy. O, mamy. Kij był długi. Zbyt długi, wiemy, prawda? Kij był długi. Dobrze, no to może odnajdziecie mi wyraz, który powie nam, jaka była miotełka. Ta miotełka, którą Antek dostał od siostry, od Ady. Jaka była miotełka? Miotełka była malutka. Miotełka była malutka. To jest ten wyraz, którego szukamy. No dobrze, a jakie były maluchy? W tekście też pojawia się taki wyraz maluchy. I jakie były te maluchy? Uwaga, szukamy. Mama kocha te słodkie maluchy, czyli maluchy były słodkie. A wiecie, o kim mowa? O Antku i Adzie. To są te maluchy. I maluchy były słodkie. Świetnie. No i jeszcze jeden wyraz, którego szukamy, a może dwa. Jaka była łopatka? Poszukajcie w tekście. Dokładnie określenie, jaka była łopatka. Szukamy, szukamy, szukamy i już mamy. Łopatka była mała. Kochani, znaleźliśmy bardzo dużo wyrazów, które odpowiedziały nam na pytanie jaka, jaki albo jakie. I teraz ważna informacja. Wyrazy, które opisują ludzi, zwierzęta, rośliny, przedmioty, a nawet miejsca, to przymiotniki. Odpowiadają na pytania jaki, jaka, jakie. I tutaj chcę Wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Bez przymiotników świat byłby bardzo smutny i bardzo ubogi. Wiecie dlaczego? Dlatego, że przymiotniki pozwalają nam opisać to, co my widzimy. Patrzymy na jakiś przedmiot i możemy o nim tyle rzeczy powiedzieć. No wyobraźcie sobie, idziecie do sklepu i rodzice kupują wam nowe buty. I wy się tymi butami zachwycacie i mówicie, jakie one piękne, jakie cudowne, wspaniałe, a jakie wygodne. Opisujecie ich kolor, mówiąc, są białe, brązowe, czarne, granatowe. Wiadomo, w zależności od gustu każdy wybiera swój ulubiony kolor. I to wszystko są przymiotniki. Dzięki przymiotnikom potraficie opisać przedmiot w sytuacji, kiedy ktoś inny go nie widzi. Wyobraźcie sobie teraz sytuację, że dzwoni do ciebie twój ulubiony kolega albo twój przyjaciel lub przyjaciółka. Skarży się, że jest bardzo smutny, bo coś nieprzyjemnego się wydarzyło, jest nieszczęśliwy i ty próbujesz go pocieszyć. I mówisz mu: słuchaj, mam dla ciebie niespodziankę, mam dla ciebie świetnego misia i chcę ci go podarować. I teraz ten kolega czy ta koleżanka przez telefon koniecznie chce się dowiedzieć, jaki ten miś jest. Gdyby nie było przymiotników, nie byłbyś w stanie opisać misia. Tymczasem, proszę bardzo, mamy tutaj pięknego misia.
Dookoła misia zapisane są przymiotniki, czyli wyrazy, które opisują tego misia. Ale uwaga, nie wszystkie przymiotniki pasują do tego fajnego misiaczka na zdjęciu. Dlaczego nie pasują? Bo tu jest mnóstwo wyrazów, też przymiotników, ale które chyba do niego nie pasują. Spróbujmy teraz rozszyfrować, które przymiotniki pasują, których użylibyście, gdyby kolega chciał koniecznie, czy koleżanka usłyszeć przez telefon, jakiego misia dla niego macie. Uwaga, w takim razie według własnego uznania możecie teraz zrobić sobie pauzę i wybrać przymiotniki, które waszym zdaniem pasują do misia. Ja pomogę wam to zrobić, ale ja też to zrobię według własnego uznania. Bo ja uważam na przykład, że ten miś na rysunku, tutaj na ilustracji, jest ładny. No tak, ale ktoś z was może powiedzieć, a mnie się on nie podoba. Według mnie on jest brzydki. Uwaga, no ja uważam, że jest ładny. A wy jak myślicie? Ja uważam, że ładny i uważam, że ten przymiotnik mógłby zostać. Czy miś jest duży? Na rysunku za bardzo tego nie widać, ale wydaje mi się, że on chyba za duży nie jest. Wydaje mi się, że on raczej będzie inny. O, mamy tutaj mały. Ten miś jest mały, ale takie jest moje zdanie. Wy możecie myśleć inaczej. Uwaga, co jeszcze? Czy ten miś jest miły? Jeżeli chodzi o jego wygląd, o to, jak wygląda, możemy stwierdzić, że naprawdę wygląda sympatycznie, jest miłym misiem. Czy to jest miś zabawkowy? O tak, to widać, że to nie jest prawdziwy, żyjący miś, tylko zabawka. Czy jest śliczny? Tak, jak najbardziej. Ja uważam, że jest naprawdę śliczny. Czy jest puchaty, czyli taki mięciutki, przyjemny w dotyku? Tak, jest puchaty. Takie jest moje zdanie. Czy nasz miś jest łaciaty? Nie, nie ma żadnych plamek, nie jest łaciaty. Nie, zdecydowanie ten przymiotnik do niego nie pasuje. To, że jest mały, to ustaliliśmy, to było moje zdanie. Czy miś jest pluszowy, czyli taki mięciutki, z takiego mięciutkiego materiału wykonany? Oczywiście, jest pluszowy. A czy miś jest brązowy? Tak, jest brązowy. Chyba że ktoś uważa, że jest biały. Nie, no biały on nie jest. Jest naprawdę brązowy. Kochani, spośród wszystkich przymiotników wybraliśmy sporą grupę, dzięki którym jesteśmy w stanie opisać naszego misia. Nie opisaliśmy na przykład jego kokardki, którą ma pod szyją. Możemy się zastanowić, jaka jest kokardka. Jest piękna, moim zdaniem, i na pewno jest niebieska. Piękna, niebieska to też przymiotniki. Kochani, i teraz gdyby wasz kolega czy wasza koleżanka przez telefon usłyszała takie mnóstwo przymiotników opisujących misia, To gdy tylko zamknie oczy, jest w stanie sobie tego misia wyobrazić. Może nie będzie on w tej wyobraźni dokładnie taki jak na naszym rysunku, ale będzie może zbliżony wyglądem. A więc sami już rozumiecie, dlaczego przymiotniki ubarwiają nasz świat i sprawiają, że ten nasz świat staje się piękniejszy, bo pozwalają nam wszystko opisać. I zapach, i wygląd. Potrafimy opisać wszystko to, na co patrzymy. Kochani, chciałabym, żeby wasze wypowiedzi, gdy będziecie opowiadać coś komuś, żeby były właśnie ubarwione przymiotnikami, żebyście starali się opisywać świat, używając jak największej liczby tych sympatycznych wyrazów, bo uważam, że przymiotniki naprawdę są wyrazami sympatycznymi, choć nie zawsze są miłe, bo zobaczcie, wyraz brzydki, no to wiadomo, niekoniecznie należy do sympatycznych i miłych wyrazów. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że od dzisiaj będziecie umieli już i będziecie wiedzieli, jak wyglądają przymiotniki, będziecie potrafili je odnaleźć w opisywanych przedmiotach i tego Wam życzę. Kochani, do zobaczenia na kolejnym naszym spotkaniu. Pa, pa!